Grać będzie zespół Beniaminka na biało-czarno. Drużyna Rekordu Patrycja Wołowiec, na ławce pozostają rezerwowa bramkarka Karolina Józefczyk, Kinga Głód, Julia Chramęga, Aleksandra Helińska, Paulina Bawor. W finale z Pogonią Tczew natomiast z wygranej cieszył się w sezonie 19-20. Po karnych pokonany wtedy Uniwersytet Warszawski, a tymczasem zostawiła Mai Fal futsalówkę, strzelenie przed bramkę, ale w fazie grupowej zakończyły sezon turniej finał. Zgoda na lewej stronie, wchodzi między dwie rywalki, oddaje strzał z 10 metra, ale imprezy. Teraz Sikora położyła bramkarkę, ale nie udało się umieścić piłki w siatce. Jeszcze Zgoda i Witkowska też nie ma gola. Nie potrafiły zamienić tych swoich sytuacji na gol. Delikatnie się w sposób korzystny z punktu widzenia drużyny z Bielska Biała miejsce zajął za plecy rekordzistki. Lewą stroną się Szewczuk tutaj urwała. Jest dalekie wybicie Płazy, wychodzi z bramki Bekę. Zdarza im zaatakować, znaleźć się pod bramką Bekę. Wysoko teraz Fal przycisnęła rywalki, zabrała piłkę i też przegranie w kierunku Fal, 9 metr, Fal na lewą nogę rekordzistką. Sikora, Fal i dobrze. Tego przekonamy się za 12 minut efektywnego czasu gry, bo tyle pozostało. Bielska Białej. Szewczuk w światło bramki, zagranie tam właśnie drużynę z Bielska Białej. Sposób, co innego teraz. Jest gol, 14 minuta rywalizacji i Rekord prowadzi już właśnie Maja Fal i gol! W końcu i ona doczekała się swojego trafienia w 15 minucie. Szło to na pewno tak jakby sobie tego życzyły Krośnianki, jeśli chodzi właśnie o 16 urodziny, może więc sobie sprawić piękny prezent, jeśli Szewczuk na lewą stronę i strzał. Wystawia piłkę do Oksany Szewczuk, ładne przełożenie na lewą nogę. Teraz Fal ofiarnie, jest piłka do Gałuszki, jeszcze Kozyra. Bo FSA wygrało swoją grupę, dobrze się pokazało, no a Staszkówka Jelna to jest drużyna, która od lat liczy się w tej kategorii wiekowej. Teraz rozpatrząca drugą połowę, Gałuszka, Gałuszka. Jeszcze jest Maja Krychta. Ostatnia sekunda, czy będzie strzał w kierunku bramki? Nie będzie. Skończyło się na tym, że nam powalczyły między sobą.